Czy uważasz, że w Polsce mężczyźni mają za dużo praw w porównaniu do kobiet?
Tak, trochę. W sensie jestem w to ciemna, aczkolwiek może trochę za dużo mają wolności.
Na jakiej płaszczyźnie mają za dużo na przykład?
Nie wiem, w sensie nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, po prostu nie lubię mężczyzn.
Anna Maria Żukowska po raz kolejny wywołała medialną burzę kontrowersyjną wypowiedzią. Wulgarny atak posłanki Lewicy na Szymona Hołownię w sprawie aborcji pokazuje, jak łatwo emocje biorą górę nad merytoryczną debatą. Żukowska zdaje się zapominać, że pełni funkcję publiczną i powinna ważyć słowa. Przyjrzyjmy się więc nieco bliżej całej sprawie i sprawdźmy, na jak wiele mogą sobie dzisiaj pozwolić politycy, powołując się na swoją płeć. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu wesprzecie nasz prężnie rozwijający się kanał i wesprzecie naszą pracę. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do Żukowskiej. 1, 2, 3, napisane? No to lecimy. W ostatnim czasie Anna Maria Żukowska, szefowa klubu Lewicy, swoim wulgarnym wpisem na Twitterze pod adresem Szymona Hołowni wywołała burzę w sieci. Można powiedzieć, że posłanka trochę dała ponieść się emocjom i nie przebierając w słowa, kierując swoje żale wprost do marszałka Sejmu, wyraziła dezaprobatę wobec jego stanowiska na temat aborcji. PAP cytował słowa Szymona Hołowni w odniesieniu do popularnego dzisiaj tematu aborcji.
Trzeba spokoju i cierpliwości, aby walcząc o dobro, nie wprowadzić więcej zła.
Na co Żukowska odpowiedziała w raczej wulgarny sposób, którego raczej nie będę przytaczać, ale możecie sami przeczytać na załączonym obrazku. Reakcja parlamentarzystki rozeszła się w sieci. Wpis zebrał miliony wyświetleń, a głos w sprawie zabrało wielu polityków ze wszystkich stron sceny politycznej. Szczególnie dużo opinii wyrazili przedstawiciele partii Szymona Hołowni, Polski 2050. Krytykowali oni wpis Żukowskiej, nazywając go między innymi rynsztokiem w natarciu. Posłanka tłumaczyła później, że wpis na Twitterze to co innego niż wypowiedź z mównicy sejmowej. Odniosła się też do swoich słów, mówiąc, że reprezentuje kobiety, które mają dość czekania 30 lat na rozwiązanie sprawy aborcji. Chociaż niektórzy wypowiadali się także bezpośrednio pod postem, jak na przykład przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, dobrze znany szerszej publice Dominik Tarczyński, zachęcając do zaprzestania ostrzału. To jednak również nie uspokoiło pani Żukowskiej, która postanowiła zaatakować przy okazji również Tarczyńskiego, sugerując, że on również nie dba o interesy kobiet. Niektórzy internauci uważają natomiast, że ciężko będzie załagodzić konflikt, który jest zwyczajnie ustawiony. Czemu Żukowska oczywiście ironicznie zaprzecza. Chyba ironicznie. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, że nie przyznała się właśnie do tego, że nasz rząd się ustawia. Chociaż sami wiecie, jak to jest, nie byłoby to dla nikogo chyba żadnym zaskoczeniem. Ten jednak, jak można by pomyśleć, niewielki konflikt miał eskalować.
Twitterowa kłótnia wpisuje się w trwający od kilku tygodni spór w koalicji rządzącej dotyczący prawa do aborcji. Lewica zarzuca Hołowni, że jako marszałek Sejmu celowo opóźnia procedowanie złożonych przez nich projektów ustaw w tej sprawie. Lider Polski 2050 twierdzi natomiast, że czeka na projekty od pozostałych koalicjantów, by procedować je wspólnie, najwcześniej po pierwszej turze wyborów samorządowych.
Marszałku, szafuje pan jako katolik słowem kłamca. Kłamcą nazwał pan pana marszałka Czarzastego, który mówił o tym, że mrozi pan, że blokuje pan, że nie dopuszcza pan do procedowania ustaw dotyczących prawa do przerywania ciąży. Zamrażarkę sejmową zamienił pan na uśmiechniętą chłodnię. Podobno w tych szufladach, w tym biurku nie ma żadnych schowanych projektów. A właśnie pan to robi. Nigdy nie jest dobry czas dla mężczyzn rządzących tym krajem, mających władzę. A to wejście do NATO, a to wejście do Unii, a to wybory, kolejne wybory. Po pierwszej turze, panie marszałku, będzie druga tura wyborów samorządowych, potem będą wybory europejskie, potem będą wybory prezydenckie, a następnie będą wybory parlamentarne. Dla was nigdy nie jest dobry czas dla kobiet. A ta błyskawica, panie marszałku, będzie wymierzona w pana.
Nie najlepiej to świadczy o tym, w jaki sposób będzie wyglądać polityka w naszym kraju pod rządami zrzeszonej koalicji. Przecież Hołownia na długo przed wyborami mówił o tym, że jedynym rozsądnym rozwiązaniem, jakie widzi dla rozwiązania tej sprawy, jest referendum, w którym to Polacy będą mogli się opowiedzieć we własnym imieniu. Czemu więc jest to dzisiaj tak wielkim problemem, że Hołownia nie chce dopuścić do bezpośredniego wprowadzenia takiej zmiany? Było to przecież powielane od samego początku. Czy zwycięstwo w wyborach było dla naszych polityków tak priorytetowe, że ci postanowili całkowicie bagatelizować dzielące ich różnice w ważnych sprawach? Na dodatek zamiast dzisiaj pracować nad wspólnym rozwiązaniem widzimy pełny pokaz kultury. Zamiast obiecywanych rozmów mamy teatrzyk i propagowanie nienawiści. A no tak, przecież do szerzenia nienawiści mają prawo tylko ci, którzy przywłaszczyli sobie pojęcie poprawności.
Na koncie Anny Marii Żukowskiej pojawił się komentarz do słów Szymona Hołowni. Marszałek Sejmu i koalicjant przy okazji, tłumacząc swoją decyzję o odsunięciu debaty, powiedział w Polskiej Agencji Prasowej: trzeba spokoju i cierpliwości, aby walcząc o dobro nie wprowadzić więcej zła. Na co na koncie Anny Marii Żukowskiej pojawiła się odpowiedź: wy, tutaj wulgarne słowo, z tym spokojem. To jest pani wpis?
Tak.
Tak pani sobie wyobraża najbliższe 4 lata rządzenia koalicji Lewicy, Trzeciej Drogi i Koalicji Obywatelskiej?
Ja bym chciała, żeby wreszcie poważnie podchodzono do praw kobiet. Tego bym chciała i nie tylko ja.
I uważa pani, że takim wpisem pani zapewnia sobie i zapewnia prawom kobiet poważne traktowanie?
Tak poważne traktowanie jak standardowych aktywistów, którzy przez swoje kontrowersyjne działania faktycznie powodują, że więcej osób o nich słyszy, ale przy okazji także więcej osób ich nienawidzi?
To jest alarm! Jesteśmy ostatnim pokoleniem!
Jesteśmy ostatnim pokoleniem. Dziś jest Dzień Kobiet. Nasze ciężko wywalczone prawa wciąż są łamane, a będzie tylko gorzej.
Dążymy dziś do tego, by kobiety były traktowane w taki sposób jak aktywiści dopuszczający się wandalizmu. Przecież gdyby ktoś bez podobnego baneru postanowił pomalować syrenkę warszawską na pomarańczowo, to pewnie oglądałby dzisiaj świat zza krat. Te standardy jednak zdają się dzisiaj niektórych nie dotyczyć. Na jak wiele możemy im pozwolić? Prawa kobiet są dla wielu bardzo ważnym tematem. Niezależnie od przyczyn kobiety w Polsce, pomimo często lepszego wykształcenia, nadal zarabiają mniej niż mężczyźni na tych samych stanowiskach. Luka płacowa między płciami wciąż istnieje, choć w ostatnich latach powoli się zmniejsza. Nie można jednak zapominać, że Polska wypada pod tym względem lepiej niż niektóre inne kraje, a takie nierówności dotyczą zazwyczaj odmiennej efektywności wykonywanej pracy czy wręcz wykonywania całkowicie innych, różnie płatnych zawodów. Problem nierówności płci dotyczy rzecz jasna wielu sfer życia, nie tylko rynku pracy. I poszkodowani są również mężczyźni, chociażby w sądach rodzinnych w sprawach o dzieci. Dyskusja na ten temat toczy się od dziesięcioleci na całym świecie i jest często ideologizowana. Dla części osób to realny problem wymagający rozwiązań, a dla innych wymysły i fanaberie. Szkoda jednak jest nie odbierać niekiedy podobnego wrażenia, kiedy nasze przedstawicielki wypowiadają się w kompletnie dyskryminujący sposób wobec mężczyzn.
Były jakieś debaty o polityce zagranicznej, pamiętam, jedne z pierwszych, i rozmawialiśmy o tym, że nie ma tam żadnej kobiety, żadnej polityczki. Pomyślałam sobie, Boże, tak, są wśród nas polityczki, które świetnie, świetnie znają się na polityce amerykańskiej. Jest nas kilka, na przykład ja, tak?
Czy gdyby mężczyzna powiedział to samo, wskazując na to, że świetnie, że w polityce nie ma żadnych kobiet, odbiór byłby taki sam? Przecież wtedy byłaby to skrajna dyskryminacja. Na dodatek te kobiety, które deklarują się być synonimem zmian, postępu, które uważają, że robią lepszą robotę niż dotychczas mężczyźni, zdają się same sobie podrzucać kłody pod nogi.
Posłuchajcie, Anna Maria Żukowska przyznała, że będą gigantyczne podwyżki cen prądu i ciepła, ale co gorsza, powiedziała, że będą one w lipcu, żeby Polacy się nie zorientowali zbyt szybko, że ta podwyżka będzie. Posłuchajcie.
Uwalnianie cen energii w lipcu niż w grudniu na przykład, czyli w okresie grzewczym, więc zanim się Polki i Polacy zorientują, o ile tak naprawdę urosło, to nie.
Ale rachunki wzrosną o 30 zł, jak mówiła pani minister.
Czy oznacza to, że kobieta nie jest w stanie dorównać mężczyźnie? Z pewnością nie. Może to jednak oznaczać, że w celu udowodnienia swoich racji nasze żeńskie przedstawicielki obierają dzisiaj szczególnie niedostosowane do potrzeb rozwiązania. Na dodatek, tak, ludzie Ziobry krytykują dzisiaj działania nowej władzy i można nawet odnieść wrażenie, że mają w tym wszystkim całkiem sporo słuszności. Kobiety oczywiście mają prawo do zwracania uwagi na prawdziwe problemy.
Jednym z takich problemów jest właśnie to, że kobietom bardzo często umniejsza się w odniesieniu do mężczyzn. Zdaje się, że dodatkowo wiele osób ma dalej przeświadczenie o tym, że kobiety mają mniejsze możliwości niż płeć przeciwna, a i są wciąż nierzadko traktowane przedmiotowo. Ale to znowu działa w dwie strony. Sam fakt istnienia takich związków frazeologicznych jak na chłopski rozum, czy powszechnych tekstów typu to tylko facet, potwierdza, że mężczyźni również są dyskryminowaną grupą. Nie ma jednak żadnych istotnych związków maskulistów walczących o swoje prawa. Na dodatek nowoczesny feminizm nierzadko nawołuje do tego, by dotychczasowa rola kobiet została całkowicie porzucona. Czy jest to odpowiednie? Również raczej nie.
Drogie panie, z okazji waszego święta życzę wam świata, który będzie dostrzegał w was coś znacznie więcej niż uderzająca ze wszystkich stron tak zwanej nowoczesności fizyczność. Niech dostrzegana będzie również dusza i serce. A najlepszym celem dla was będzie nie tylko spełnienie zawodowe, ale również kochająca na dobre i na złe rodzina. I wierzę, że to jest dla was dużo lepsze życzenie niż prawa reprodukcyjne. Spełnienia marzeń.
Nie musimy się oczywiście zgodzić z jakim. Prawo do aborcji to kwestia, na którą każdy z nas może spoglądać inaczej. Jednak warto zwrócić uwagę na to, że każda kobieta ma prawo do decydowania o sobie. Jeżeli chce zostać w domu i zajmować się rodziną, niech zostanie w domu i zajmuje się rodziną. Jeżeli chce się rozwijać, niech to robi. Jeśli natomiast chce iść do polityki, to niech zastanowi się dwa razy, z czym tam idzie. Ale to się tyczy raczej każdego, bez względu na płeć. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z tym, że Żukowska powinna bardziej baczyć na swoje słowa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema.